Marzyliście kiedyś o chińszczyźnie bez dodatku glutaminianu, sodu i całej tej chemii, która sprawia, że właśnie dania chińskie smakują nam w cudzysłowie w sposób wyjątkowy? Oczywiście jest to, moi drodzy, możliwe. W Szczecinie takie dania chińskie bez chemii, bez glutaminianu sodu serwuje restauracja Bellini.
Put your makeup on, get your nails done, curl your hair, run the extra mile, keep it slim so they like you. Do they like you? Get your sexy on, don't be shy, girl, take it off. This is what you want to belong, so they like you. Do you like you? You don't have to try so hard. You don't have to give it all away. You just have to get up, get up, get up, get up. You don't have to change a single thing. You don't have to try, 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 try. You don't have to try, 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 try. You don't have to try, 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 try. You don't have to try. You.
Jak zauważyliście, w Bellini zjecie nie tylko chińszczyznę, ale również inne dania, zjecie również pizzę, która jest również przyrządzana bez chemii, i coś słodkiego, kawkę, lemoniadkę i inne rzeczy, które znajdują się w tej drugiej części restauracji, która właśnie podaje takie słodkości. A więc, moi drodzy, w Szczecinie przy ulicy Wojska Polskiego sto trzydzieści cztery pizzeria, restauracja Bellini. Zaprasza Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, buziaki, papa. I pamiętajcie, jedyne co warto, to warto wspierać polskich przedsiębiorców, ponieważ to oni odprowadzają podatki do naszego państwa, to oni zasilają budżet naszego miasta, dlatego wydawajmy swoje pieniądze mądrze. Trzymajcie się, pa!